To jak? Powodzenia, kochane! Drużyna maniaków! Dziewczyny, zaczynamy! Maniacy ci nie opuszczą! Ciężka praca popłaca! Zwycięstwo jest nasze! Inni nie mają szczęścia!
Czy one wcale tego nie trenowały?
Na 100%.
Serena nawet nie znała słów. Dziewczyny, musimy wszystkich przekonać do siebie.
Robi się, Floryda.
Dzięki, Alice. Jill, rozumiesz? Jasne, że tak. To była drużyna maniaków, beznadziejna.
Maniaczki rządzą! Grace, licz się ze słowami. Wszyscy wiedzą, kto jest tutaj najlepszą drużyną. Wybierzcie nas, swoje najlepsze cheerleaderki.
A teraz zróbcie hałas dla prawdziwych mistrzów, moich córek. Przed wami drużyna wampirów!
Bo! Mam nadzieję, że będziemy najlepsze.
Kochani, nazywamy się wampiry.
I jesteśmy gotowe, żeby dać czadu.
Więc powitajcie drużynę wampirów. Dziewczyny, zaczynamy.
My, wampiry, potężne. My, wampiry, straszne. Lepiej uciekaj, zanim się zbliżymy. Słyszycie, jak wszyscy mocno klaszczą?
I co, będziemy ciężej trenować?
Po co one przyszły do naszej szkoły?
Jesteśmy drużyną wampirów! Dziękujemy za wsparcie. To moje przyjaciółki, rozumiecie?
To też nasze przyjaciółki, myszo.
Co one mają napisane na strojach? Bite me?
Kujony, wszystko słyszymy!